Cześć! Dzisiaj odzywam się do Was troszeczkę później, bo jest już godzina 13, ale mamy jakiś taki specyficzny dzień. Przede wszystkim z samego rana chciałam odwieźć Lila do przedszkola, okazało się, że drzwi od strony kierowcy za nic nie chcą się otworzyć i szarpałam z jednej i z drugiej strony. Wchodziłam do samochodu przez szybę, przez okno, ale i tak się nie udało, coś chyba tam musiało się popsuć. No i co, no i stwierdziłam, w sumie już późno się zrobiło, że dzisiaj do przedszkola Lila nie pojedzie, więc zostałyśmy w domu. I tak, Dalia dopiero mi teraz zasnęła, więc no ale dobra, takie 45 minut pośpi i ją po prostu obudzę. Przyszła paczka, zaraz ją z Lilą otworzymy, pokażemy Wam, co jest w środku. Ja się zabieram za coś dobrego do zjedzenia, czyli chyba właśnie te cynamonki, ale makowe. I pokażę Wam zaraz, co zaczęłam robić. Wzięłam się za puzzle z Avengersami. Nawet jeszcze ramki nie ułożyłam, bo brakuje mi chyba 1, 2, 3 elementów mi brakuje i coś nie mogę ich znaleźć. Po prostu chaos. Tu jest Lili. Ale otworzymy paczkę. Otworzymy paczuchę? Super. Można by w sumie powiedzieć, że przyszedł pierwszy taki ala prezent świąteczny. Zamówiłam sobie totalnie na próbę pudełko z Beglossy, Glossy Box, jakoś tak to się chyba nazywa. Zobaczcie, wygląda bardzo ładnie. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. No dobra, to otwieramy. Liluś, jesteś ciekawa, co jest w środku? Oj, mama nie może otworzyć. Pomożesz? O. Czekaj, mogę zrobię fotkę, co? Zrobimy fotę? No dobra, to dawaj. Tobie sowa najbardziej się podoba. A tu mamy pyk, kokardkę.
To mamy są.
Tak. Wow, co my tu mamy?
Wow!
Mamy jakąś maseczkę. Fajne, jeszcze takiej chyba nie widziałam, szczerze mówiąc. Tu mamy też jakąś maskę do włosów chyba. Tu szampon. Pokaż. Co to? Wkładka kąpielowa?
Tu mamy perfumy, ale fajnie.
Perfumy.
No, perfumy.
Co mi robisz perfumy?
Tu mamy Sorai Aqua Shot. Mgiełka mineralna, też bardzo spoko. Tu mamy bazę pod makijaż. Szczerze mówiąc, z bazy za bardzo nie korzystam, ale w sumie spoko. Tu mamy takie włosy, co? I tu jest krem pod oczy przeciwzmarszczkowy. Spoko. Oj, Lili, uważaj z tymi włosami. A tu mamy coś, miał być jakiś ekstra dodatek z Medicine. I faktycznie coś jest.
Do zanowka.
Bransoletka to jest chyba, opa, naszyjnik o taki. Z jakąś pszczółką chyba. Zaraz otworzymy. No i dobra, tak prezentuje się całość. Wydaje mi się, że całkiem spoko zawartość. No tutaj te perfumy mnie, nie ukrywam, najbardziej zainteresowały. Tutaj mamy rozpiskę, co ile kosztuje, czyli tak, baza 35, mgiełka 15, maseczka prawie 16, perfumy 70 zł, wkładka 74 zł. Umieścisz wkładkę w stroju kąpielowym. Aha, dobra, w ten sposób. Szczerze mówiąc, chyba bym wolała ten płyn do higieny intymnej. Naszyjnik i dodatkowy produkt. Czyli wychodzi na to, że ten krem pod oczy to jest dodatkowy produkt. No i tutaj są próbki szamponu i maski do włosów. Także taka to jest zawartość. Ja zapłaciłam 60 zł chyba za to pudełko, więc powiedzmy, no, że się zwróciło. Perfumy kosztowały więcej, także spoko, ja sobie będę z wielką, wielką przyjemnością korzystać.
Ten Lila.
Jest Lila. Co będziemy robić?
Ten Lila wysoko i tak tu i tylko tak nazywam się Lila na Rożenko.
Nazywasz się Liliana Rożenko? Ale pięknie. Super, będziemy robić takie cynamonki, tak?
Takie ciemnoki, troszeczkę, ale ja będę wkładać do ciasta.
Tak, ty będziesz wkładać do ciasta.
Do ciasta, ale
Uwaga, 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 żebyś nie pykała. O dobra, mamy super teraz.
a teraz to może mi się zebrać za ciasto. A teraz to będziemy my robić ciasto, ale nie mamy ciasta, bo możemy sobie Wychyli się i tak, że jak będzie to bałagan, to ześlizgniemy się, a mogę to jest.
Tak. Dobra, wsypujemy.
A teraz...
Wow!
Wow.
Ciacho zagniecione, więc teraz co? Będziemy czekać, aż pięknie nam wyrośnie. I tak, mama ma duży wałek, a Lila ma jaki?
Malutki.
Lila ma malutki, zobaczcie, jaki piękny. Mamy tu ciacho. To ruszamy?
Tak.
Ekstra. To pług wałkami i jedziemy z tym. Tak prezentują się przed upieczeniem. Chciałam powiedzieć cynamonki, ale nie. Makówki, poppy rolls, jakkolwiek by nie nazwać. W każdym razie tak, gotowe, pięknie upieczone, polukrowane. Zrobiony test smaku i muszę powiedzieć, że dobre, dobre, dobre mi wyszły. Nie będę skromna. No, polecam. Także muszę powiedzieć, że mój eksperyment jest zakończony sukcesem i ciasto na cynamonki śmiało nadaje się do tego, żeby po prostu wkładać tam wszelakie inne rzeczy. Myślę, że to może być spoko alternatywa dla klasycznego makowca. Aczkolwiek ja gwiazdy makowej raczej nigdy nie zdradzę, ale wiecie, jeśli na przykład szykujecie jakąś taką wigilię tego tak zwanego śledzika ze znajomymi, to takie bułeczki na raz. Super sprawa. Dobra, robię kolację. Dzisiaj będzie pasta jajeczna, bo szczerze mówiąc już dużo rzeczy nam się pokończyło. Ale mam też w sumie bułeczki zamrożone z ostatniej paczki z Too Good To Go. Myślę, że jutro klikniemy następną, chyba nawet zaraz. I co? Zjemy i trzeba będzie dziewczynę kłaść spać.
8:30, a ja lecę do Roska. Siama, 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 otworzę drzwi. Wróciłyśmy do domu. W sumie co, no z półtorej godziny nas tak na dobrą sprawę nie było, z czego większość czasu oczywiście zajął nam dojazd. Już mama już robi śniadanko, przy okazji sobie zrobię kawkę. I ogarniamy się, bo jeszcze bym chciała dzisiaj załatwić małe co nieco. Ja mam dzisiaj śniadanie na słodko, czyli wczoraj upieczone rollsy z makiem, do tego kawka, także takie pyszności. Kawcia jest, plan działania też tak plus minus obrany. Zatem zaraz działam. I tak punkt obowiązkowy, totalnie obowiązkowy dla mnie na dzisiaj to jest, co zrobić? Odwiedzić pocztę, wysłać w końcu zaległe paczki. Coś jakoś tak nigdy nie mogę się najpierw zebrać do tego, żeby te paczki ogarnąć, potem żeby wybrać się na pocztę, ale dzisiaj tak, wcześniej pojedziemy po Lilę, wejdziemy do biblioteki, wejdziemy na pocztę i odbiorę Lilę, zatem Daluśka powinna wcześniej pójść spać. Mam nadzieję, że mi się to uda. No ale dobra, może Wam na szybkości pokażę taki haul z światy, takie jak kiedyś były. Wzięłam tak parę past, tutaj Prokudent z perełkami do delikatnego czyszczenia. Wzięłam kilka batonów dla Dalusi, bo ona bardzo je lubi, naprawdę. Jeszcze jedna pasta. I jeszcze jedna pasta, tą bardzo lubię z tym olejem kokosowym. Zatem past będziemy mieć pod dostatkiem. Wzięłam chusteczki. Bardzo fajnie wychodziły cenowo. A, to wybielające. Kurczę, myślałam, że to są te kolorkaczery. No nic, nie zmarnują się. Wzięłam taką pastę. Wzięłam coś takiego do rozczesywania włosów. Wzięłam taką odżywkę z Jołpa, tą akurat z mlekiem owsianym lubię. Kremik do rąk. Wzięłam ciasteczka. Czasem jak gdzieś jedziemy, to powiem Wam, że to jest taki odwracacz uwagi. Coś takiego. To jest mydło z peelingiem dla mężczyzn. Żel jeden. Tu mam żel do mycia i szampon, bo to też wiadomo, że schodzi. Tu też wzięłam, tylko że z Only Bio. Tu. Tutaj bardzo proszę, drugi żel.
Tu też z rumiankiem. Tu mam szampon z kofeiną z Alterry do włosów. Pani powiedziała, że czytała gdzieś, że jest bardzo dobry. Odżyweczka. Tu akurat wzięłam filtry z Dafi, też chyba wychodziły za 13 zł, więc mówię, kurczę, no jak za darmo, więc koniecznie. Taki wzięłam żel pomarańczowy. Trochę żałowałam, że takich świątecznych nie było, ale już trudno. Tu mamy taki olej do mycia twarzy z Alterry. Tutaj mamy szampon nawilżający. Jeszcze jeden żel. I jeszcze jeden żel, tylko że tym razem męski. Żel do mycia zębów dla dzieci. Tu mam mydło. I jeszcze trochę batonsów. No i jeszcze wzięłam paczkę pamperów, ale została akurat w samochodzie, zatem wiadomo, no tego było dosyć dużo tam w tej promocji z tą etykietką Poczuj Klimat, ale ja stwierdziłam, że w sumie no nabiorę, potem będzie mnie to frustrowało, że to wszystko, wiecie, stoi i zalega, więc wzięłam w sumie tylko to, co, no wiadomo, jest nam potrzebne. Pasty do zębów, właśnie filtry, no bo korzystamy z tego dzbanka, jakieś żele pod prysznic, szampony, no bo wiadomo, to na bieżąco po prostu schodzi. My tutaj już kończymy smażyć ostatniego naleśnika, resztę dosmażymy potem i uciekamy na pocztę i do biblioteki. Poczta odhaczona, idziemy jeszcze tylko do biblioteki. No i potem jeszcze oczywiście odbieramy Lilsona, tak? Kto ma skajkę?
Fajne. No, powiem Ci, że ja zawsze tylko taką nazywam. Taką wiesz.